Dzisiaj pragnę powitać Was z sercem pełnym światła, pokoju i miłości. Niech od tej chwili poczujesz tę delikatną energię, która otula wszystko wokół ciebie, niczym niewidzialne objęcie płynące prosto z nieba. Weź głęboki oddech, pozwól sobie tej chwili odłączyć się od hałasu świata i połączyć się ze swoją duszą. Aniołowie są tutaj. Zawsze tak było. Słuchają twoich cichych myśli, ocierają twoje niewidzialne łzy, a teraz wybrali ten moment, aby przekazać potężne przesłanie, które rozgrzeje twoje serce i uspokoi twój umysł. Prowadziła cię tu jakaś większa siła. Nic nie dzieje się przypadkiem. Istnieje boski powód, dla którego powinieneś usłyszeć to przesłanie dzisiaj. I nawet jeśli nadal nie do końca rozumiesz dlaczego, wiedz, że wszystko zaczyna się układać. Anioły działają za kulisami twojego życia z bezwarunkową miłością i zawsze we właściwym czasie ujawniają to, co powinno być dostrzeżone, odczute i zrozumiane. Obecność aniołów nie wymaga religii, dogmatów ani rytuałów. Objawia się w prostocie westchnienia ulgi, w intuicji, która cię ratuje, w tym niewytłumaczalnym poczuciu, że nie jesteś sam. Są tu i teraz, szepcząc do twojego serca, jesteś kochany, jesteś prowadzony i wszystko rozwija się doskonale. Dziś niebo chce ci powiedzieć coś ważnego. Jest prawda, która wkrótce wyjdzie na jaw. Prawda, którą czas próbował ukryć, którą okoliczności próbowały zagłuszyć, ale która teraz zostaje uwolniona siłą boskiej miłości. Osoba, którą nosisz w sercu, tak, ta osoba nie będzie już w stanie ukrywać tego, co czuje, co myśli, co musi ujawnić. Czas oczekiwania się kończy. Nadchodzi czas jasności. Otwórz więc teraz swoje duchowe uszy, poszerz swoją percepcję i pozwól, aby każde słowo tego przesłania głęboko cię poruszyło. Wyobraź sobie, że każde zdanie jest niczym pióro światła, które łagodnie spływa z nieba na twoją pierś. To nie jest po prostu przesłanie, to anielskie objawienie. I teraz przyszła do ciebie, bo jesteś gotowy ją przyjąć. W trakcie naszej podróży przez życie spotykamy się z sytuacjami, które zdają się być niejasne. Są uczucia, które pozostają uwięzione w milczeniu, prawdy ukryte za powściągliwym uśmiechem i głębokie więzi, które, choć prawdziwe, pozostają niewidoczne dla osób z zewnątrz. Ile razy czułeś głęboko w duszy, że coś zostało pominięte?
Co jeszcze było w tej historii, w tym spojrzeniu, w tej nieobecności? Aniołowie chcą, żebyś wiedział, twoja intuicja nigdy cię nie zawiodła. To uczucie, które żyje w tobie, że jest coś więcej, to prawda. To, co wydarzy się w twoim życiu, będzie objawieniem prawdy, której czas nie był w stanie wymazać. A to objawienie nie przychodzi po to, by zadawać ból, ale by wyzwolić, uleczyć i przywrócić to, co wydawało się utracone lub zagubione. W wymiarze duchowym wszystko ma swój bosko ustalony czas. Czasami, nawet gdy jesteśmy gotowi słuchać, druga osoba nie jest jeszcze gotowa, żeby mówić. Nawet gdy nasze serca wołają o odpowiedź, wszechświat czeka na dokładny moment, w którym odpowiedzi te nadejdą z jasnością, celem i miłością. I ten moment jest już bliski. Jest ktoś, kto skrywa głęboko w sercu uczucia, myśli, pragnienia, a także żale. Osoba ta ze strachu, dumy lub niepewności próbowała ukryć to, co naprawdę czuła. Być może odszedł, milczał lub udawał obojętność. Ale aniołowie mówią, serce nie kłamie długo. Dusza, gdy połączy się z inną prawdziwą duszą, nie może pozostać milcząca na zawsze. Objawy są coraz wyraźniejsze. Możesz to zauważyć poprzez powtarzające się sny, piosenki pojawiające się znikąd, wspomnienia, które nieustannie powracają, a nawet dziwne poczucie spokoju pośród tęsknoty. To nie przypadek. To aniołowie przygotowują grunt, aby prawda w końcu ujrzała światło dzienne. Oni działają za duchową sceną tego połączenia. Dotykają serca tej osoby, rozpuszczają bariery strachu i dumy, uspokajają wewnętrzne burze i budzą odwagę, by ujawnić siebie. To, co cię czeka, to wyzwolenie dla ciebie, ale i dla tej osoby także. Ale żeby ta prawda mogła się objawić z całą swoją mocą i celem, musisz być spokojny. Musisz być otwarty. Nie z niepokojem, lecz ze spokojem. Nie z wymaganiami, ale z zaufaniem. Ponieważ to, co pokażą ci aniołowie i to, co powie ta osoba, będzie czymś o wiele więcej niż tylko słowami. To będzie prawda duszy, która nie może już dłużej się ukrywać. Przygotować. Zasłona się podnosi. A kiedy to nastąpi, zrozumiesz powód każdej ciszy, każdego dystansu, każdej łzy.
Wszystko będzie miało sens. A miłość, prawdziwa miłość odnajdzie drogę powrotną. Droga istoto światła, aniołowie przychodzą teraz do ciebie z łagodnością i współczuciem, przekazując wiadomość prosto do twojego serca. Szepczą, że nigdy nie byłeś sam, nawet w najciemniejszych dniach, gdy samotność zdawała się być twoim jedynym towarzyszem. Byli tam, objęci twoim bólem, wysłuchiwali twoich cichych modlitw, powstrzymywali każdą łzę, chronili miłość, która żyje w tobie. A teraz przychodzą i ogłaszają, długo skrywana prawda jest gotowa, by ujrzeć światło dzienne. Prawda, która dotyczy ciebie i kogoś, kto także nosi tę więź w swojej duszy. Ta osoba, tak, ta, która, jak wyczułeś, wycofała się, zamilkła, zawahała się, jest teraz głęboko poruszona przez o wiele większą siłę duchową. Przez długi czas próbowała ukrywać swoje uczucia, zaprzeczać emocjom, udawać, że nie czuje tego, czego w istocie zawsze nie mogła ignorować. Aniołowie pokazują, że dusza ta przeżywała noce zwątpienia, wewnętrznych konfliktów, strachu przed tym, że nie będzie wystarczająco dobra, strachu przed obnażeniem się i odrzuceniem. Ale prawdziwa miłość, która rodzi się na płaszczyźnie duszy, nie znika z czasem. Nie błędnie wraz z odległością. Przemienia się, dojrzewa i pewnego dnia powraca z większą siłą. I ten dzień nadchodzi. Aniołowie jasno mówią, ta osoba nie będzie już mogła się ukrywać. Wszechświat wypycha tę prawdę na powierzchnię i nie ma już możliwości odłożenia na później tego, co trzeba powiedzieć. Będziesz zaskoczony. Może nie w sposób, którego oczekujesz, ale na pewno w sposób, którego potrzebujesz. Prawda ta może zostać ujawniona poprzez bezpośrednią rozmowę, list, nieoczekiwaną wiadomość lub nawet poprzez proste gesty, które ostatecznie ujawnią wszystko, co było ukryte. Ważne jest, że prawda przyjdzie z siłą autentyczności, z blaskiem nagiej duszy. Dlaczego dzieje się to teraz? Ponieważ ewoluowałeś. Ponieważ twoja energia uległa zmianie.
Ponieważ nauczyłeś się dbać o siebie, słuchać siebie i cenić siebie. A w trakcie tego procesu stworzył przestrzeń, w której możemy przyjąć prawdę. Aniołowie świętują Twoją podróż. W milczeniu obserwowali, jak się odradzasz, podczas gdy świat myślał, że po prostu przetrwałeś. Widzieli, jak ciężko walczyłeś, by zachować wiarę, nawet gdy nie miałeś pewności. I dlatego wszechświat teraz zmierza w Twoją stronę. Prawda ta nie tylko cię ekscytuje, ona cię wyzwala. Aby pokazać, że jesteś wart miłości, szacunku, wzajemności. Że twoje uczucia nigdy nie poszły na marne. Że to, co czułeś, co przeczuwałeś i o czym marzyłeś, zawsze miało głębokie korzenie duchowe. Aniołowie mówią, że nie ma już miejsca na gierki, maski i półśrodki. Nadszedł czas prawdy. A wraz z nim przychodzi również uzdrowienie. Bo prawda nie boli, gdy jest wypowiadana z miłością, ona przemienia. Otwiera ścieżki, rozwiązuje węzły, leczy rany, które wydawały się wieczne. I nawet jeśli początek tego objawienia przyniesie zamęt, a nawet łzy, będzie to jak deszcz, który zmywa kurz duszy, przygotowując wszystko do ponownego rozkwitu. Zasługujesz na to, by żyć miłością transparentną. Zasługujesz na to, żeby usłyszeć to, co przez tak długi czas było ignorowane. I aniołowie sprawiają, że właśnie to się dzieje. Usuwają blokady, otwierają serca, rozpuszczają lęki. Abyś w końcu mógł spojrzeć tej osobie w oczy i usłyszeć to, co twoja dusza zawsze wiedziała, ale potrzebowała wypowiedzieć na głos. Być może ta osoba przychodzi z żalem, z przeprosinami, ze złamanym sercem za to, że próbowała uciec od tego, co zawsze było realne. I to od was, dzięki światłu, które niesiecie, zależy, czy to spotkanie będzie pojednaniem, czy tylko wyzwoleniem. Tak czy inaczej prawda przyniesie pokój. Prawda przyniesie jasność. Prawda przyniesie światło. Pamiętaj, aniołowie nie ujawniają niczego z wyprzedzeniem. Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie teraz, oznacza to, że cykl milczenia dobiegł końca. Dusza tej osoby nie jest już w stanie udźwignąć ciężaru tego, co niewypowiedziane. I nawet jeśli ona nadal będzie się trochę opierać, nacisk prawdziwej miłości i duchowej świadomości będzie silniejszy.
Jesteś gotowy. I ona jest na dobrej drodze, żeby tam dotrzeć. Przyjmij to objawienie z otwartym sercem. Nie z pełnymi obaw oczekiwaniami, ale ze spokojną wiarą. Bo kiedy prawda przychodzi, nigdy nie przychodzi sama, niesie ze sobą przemianę, na którą liczyłeś i często wykraczającą poza twoje wyobrażenia. Teraz, gdy przesłanie aniołów zostało objawione, poczuj głęboko w swoim jestestwie tę wibrację jasności i ulgi, która zaczyna się rozprzestrzeniać. Zamknij oczy na chwilę i zauważ, że wszystko wokół ciebie wydaje się jaśniejsze, subtelniejsze, prawdziwsze. To dotyk aniołów pieszczących twoje serce, to twoja dusza budząca się do nowej rzeczywistości. Prawda, która wychodzi na jaw, nie jest zwykłym objawieniem, jest portalem. Portal do nowego etapu twojej duchowej podróży. Faza, w której strach nie ma już miejsca, wątpliwości nie dominują już w twoim umyśle, a miłość zaczyna być przeżywana autentycznie. Aniołowie przygotowują cię do tego nowego cyklu z wielką troską, ponieważ wiedzą, jak bardzo czekałeś na ten moment. Widzieli, jak wstajesz, chociaż nikt nie zauważył, że leżysz na ziemi. Widzieli twoją ciszę, swój ból, aby nie martwić innych. Widzieli, że idziesz dalej, nawet gdy nadzieja wydawała się niemal niewidoczną nicią. I tak oto przychodzą teraz jako niebiańscy sojusznicy, aby zapewnić, że nadchodząca prawda przyjdzie jako błogosławieństwo, a nie rana. Jako wyzwolenie, nie jako konfrontacja. Możesz nawet poczuć motyle w brzuchu, gdy pomyślisz o tym, co zostanie powiedziane, co zostanie ujawnione. I to jest w porządku. To część twojego człowieczeństwa. Ale aniołowie proszą cię, abyś zaufał. Ponieważ prawda nigdy nie niszczy tego, co jest prawdą. Wręcz przeciwnie, wzmacnia, rozświetla, odbudowuje. Usuwa to, co jest iluzją i pozostawia tylko to, co istotne. A tego, co jest najważniejsze dla twojej duszy, nikt ci nie może odebrać. To czas głębokiego, ponownego połączenia. Odnawiają się więzi duchowe. To, co wydawało się zagubione, zostało odnalezione. I nawet jeśli forma się zmieni, nawet jeśli ścieżka stąd będzie wiodła nieoczekiwanymi ścieżkami, światło, które aniołowie rzucają na twoje życie, jest jasne. Zostaniesz poprowadzony do życia w sposób, który naprawdę ma sens dla twojej duszy. Więc pozwól sobie czuć.
Pozwól się poruszyć. Jeśli to konieczne, pozwól sobie nawet na płacz. Każda emocja jest znakiem, że twój duch się porusza, że twoja świadomość się rozszerza. A podczas gdy to się dzieje, aniołowie wciąż cię otaczają, chronią, witają, inspirują. Towarzyszą ci jak iskry światła, jak delikatne głosy w ciszy, jak niewidzialne obecności, które sprawiają, że wszystko wokół ciebie wibruje z nową częstotliwością. Jesteś przygotowywany do przyjęcia tej prawdy z mądrością. Nie jako ktoś, kto osądza i oskarża, ale jako ktoś, kto rozumie i kocha. Ponieważ prawdziwa miłość jest taka, która leczy, nawet gdy boli. To zmienia, nawet jeśli wprowadza zamęt. To ujawnia, nawet jeśli przeraża. Przyjmij tę chwilę z otwartym sercem. Aniołowie szepczą, zaufaj temu, co nadchodzi. Jest większe, niż sobie wyobrażasz, prawdziwsze, niż śniłeś i dokładnie tego, czego twoja dusza potrzebuje, by rozkwitnąć. A teraz zanurzmy się jeszcze głębiej, w głębiny twojej duszy, gdzie mieszkają najczystsze uczucia, najcichszy ból, najskrytsze pragnienia. Właśnie nad tym teraz pracują aniołowie. Oni znają twoje rany, twoje wspomnienia, twoje nadzieje, które czasami były tłumione przez strach przed ponownym zranieniem. Ale aniołowie nie chcą, abyś żył w defensywie. Chcą, żebyś żył pełnią życia. A więc ta prawda musi nadejść, uwolnić cię od ciężaru niewypowiedzianych słów, strachu przed niepewnością, więzienia przeszłości. Ile razy zadawałeś sobie pytanie, czy wszystko, co czuję, jest prawdziwe? Czy kiedyś usłyszę to, na co czekałem? Czy ta osoba czuje to samo? Te pytania nieraz odbijały się echem w jego głowie. Narodziły się ze zwątpienia, ale i z wiary. Z nadzieją, że kiedyś wszystko nabierze sensu. A teraz aniołowie mówią słodko, tak, wszystko nabierze sensu. Tak, tę miłość odczuwało się po obu stronach. Tak, ta dusza rozpoznaje twoją. Nawet jeśli zgubiła drogę, nawet jeśli milczała, nawet jeśli uciekła, w głębi duszy zawsze wiedziała. I on zaraz to przyzna. To nadchodzące objawienie może wywołać łzy. Nie tylko ze względu na słowa, które zostaną wypowiedziane, ale także ze względu na ciężar, który zostanie zdjęty z twojego serca. Bo w końcu ktoś powie to, co zawsze chciałeś usłyszeć. Ktoś spojrzy ci w oczy albo napisze, zadzwoni, znajdzie cię i powie, czułem to. Czuję to. Nie mogłem już tego ukrywać.
Aniołowie zachęcają cię do przygotowania się emocjonalnie. Nie oczekuję perfekcji, lecz prawdy. Nie oczekiwać obietnic, ale obecności. Ponieważ to, co ta osoba ma teraz do zaoferowania, to serce uwolnione od obrony, gotowe na ponowne połączenie się z tobą dusza w duszę. A jeśli w trakcie tego procesu pojawią się mieszane uczucia, złość, tęsknota, strach, przyjmij je ze współczuciem. To jest uzdrawianie w ruchu. To jest twoja dusza wracająca do domu. Pamiętaj, miłość aniołów obejmuje wszystko i są z tobą w każdym uderzeniu twojego serca. To, co nadejdzie, będzie błogosławieństwem. I jesteś gotowy. Kochany, gdy tu dotrzesz, nie będziesz już taki sam, jak na początku. Coś w tobie się otworzyło, połączyło na nowo, rozświetliło. Otrzymałeś boską prawdę, anielskie przesłanie, które ma przemienić nie tylko chwilę, ale całe twoje spojrzenie na siebie, życie i miłość. Aniołowie wypełnili swoją misję, przypomnieli, że prawda nas wyzwala, że miłość się objawia i że więzi dusz nigdy nie znikają. Potwierdzają, że wszystko, co czułeś, było prawdziwe, że wszystko, na co miałeś nadzieję, było słuszne i że wszechświat działa na twoją korzyść w idealnej synchronizacji. Od tej chwili chodź lżej. Z pewnością kogoś, kto wie, że nie jest sam, że jest chroniony, prowadzony i głęboko kochany. Objawienie, które nadejdzie, nie będzie końcem niczego, ale początkiem wszystkiego. Początek nowego sposobu życia, kochania i odnoszenia się do siebie, innych. Jesteś godzien prawdy, miłości, wzajemności. Ty jest godny wyboru, zapamiętania i docenienia. A aniołowie będą z tobą na każdym kroku, w każdej rozmowie, przy każdym spotkaniu. Niech to przesłanie rozbrzmiewa w tobie niczym święta pieśń. Niech pozostanie żywe, jak płomień płonący w twoim sercu, przypominając ci każdego dnia, że czas ciszy się skończył. A teraz nadszedł czas na coś poważnego. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoją duszę, polub ten film, udostępnij go swoim bliskim i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać przesłania od aniołów bezpośrednio do twojego serca. A jeśli chcesz wesprzeć kanał gestem wdzięczności, możesz dokonać darowizny za pomocą przycisku Super Thank You. Dowolna kwota, nawet do $20 amerykańskich, ma ogromne znaczenie i pomaga nam rozprzestrzeniać jeszcze więcej światła i miłości na całym świecie. Jesteś częścią tej duchowej rodziny. A aniołowie zawsze kroczą u twego boku. Do zobaczenia w następnym przesłaniu, pełnym miłości i boskiego światła.